Witam Was serdecznie. Jesteśmy tutaj, o właśnie tutaj już właśnie bierzesz to, co będziemy robić. Jestem tutaj z czerwonym pingwinem. Będziemy robić Tube of Terror Challenge wersja 2.0. Myślę, że nie potrzeba jakiejś większej introdukcji, wiecie, o co chodzi. Orzeszki sygnowane, czy tam firmowane wizerunkiem Johnny'ego Scoville'a. I tylko wspomnimy z takich technicznych rzeczy, takich szczegółów, że ten materiał też będzie w wersji przez Ciebie tam przygotowanej na Twoim kanale.
Będzie, ale z wersji technicznej wolałbym powiedzieć, że jesteśmy po maczecie Extreme.
To też możemy o tym wspomnieć, bo <laughs> tego samego dnia, jak teraz nagrywaliśmy, to jesteśmy no w sumie kilka godzin po wizycie w Big Daddy i po maczecie, więc no możemy, jeśli będziemy wyglądać jak tacy trochę wczorajsi teraz, to jest to wina właśnie tego.
No, jesteśmy po maczecie. Już czuję, że tak wyglądam. Co do zasad, na całą tubę mamy 10 minut, żeby ją zjeść.
Właśnie. Mhm. Mhm.
Nieważne, czy zjemy to w 10 czy w 6, musimy doczekać 10 minut. A jak zjemy, no to wtedy musimy odczekać afterburn 5 minut. I z tego, co z zasad wiem, można włożyć do gęby więcej tam niż dwa orzeszki, bo w porównaniu do jedynki było tak, że mogłeś tylko max dwa orzeszki włożyć do ust.
A. Aha.
No.
Spójrzmy.
To czekaj, to jeszcze... Ty mówisz, że tak. I co, dużo ich jest? No trochę ich jest. Kurde.
Nie wiem, czy całą wysypię? Czy mi się uda całą wysypać?
No sprawdź, to ja sobie zadecyduję.
Poszła cała. Nie, jednak się zmieściło. Myślałem, że podstawki tego nie.
Widzicie, ile tego jest?
Mhm.
<laughs> Nie wiem,
Czuć, będzie paprykowo, będzie srogo.
Dobra. No nie chcą wyjść, no trudno, muszę zrobić mniej. Zaczynamy.
Dobra, no to jedźmy. Już, tak? Dobra. Na razie podejrzanie łatwo. Takie słodkie nawet się lekko wydają.
Weź to przełknij.
No, w gardło zaczyna dawać. <clears throat> O kurwa. Chodzi, bo czuć smak orzeszkowy. Orzeszków. No tak lekko popcornem mi smakują.
Mi zalatają typowo paprykami.
Nie chcę tego zapeszyć.
Też na razie nie, bo na razie jest spokojnie, ale to wiadomo. Znaczy czuję, że już mi zaczyna palić język i gardło. Ale to wszystko się może okazać dopiero.
Nie chcę zapeszać.
Coś mnie w nos uderzyło. Dobra, język zaczyna być masakrowany właśnie. O kurwa, dobra.
Po około 2 minutach.
Mhm. Gardło. No.
Nie wiem.
No to już jest masakra.
Mówisz?
Aha.
No zmienia się trochę. Dookoła. Mamy 6 minut 40 sekund.
Aha.
Wydaje się, że musimy się chyba przyspieszyć powoli.
Mhm, no.
No kurwa. Są dość ostre, ale kurczę, ich jest dość sporo, nie?
Mhm. No.
No to połowę chyba już mamy zjedzoną, nie?
Mhm.
Kurwa. Kurwa. Kurwa, no niedobrze.
Nie utrzymasz tempa, będzie ciężko. O. No.
Ja nie mogę już. Kurwa!
No 4 minuty. To jest kurwa.
Kurwa! Ja brzuch już mnie napierdala w chuj. Ja nie dam rady niestety. Już się żygać chcę. Ja nie dam rady, przepraszam. Kurwa, ale brzuch rozjebany.
Nie ruszę. Kurwa. Teraz będzie najgorzej paliło na mordzie, no. Wszystko zatkane w chuj. Zapomniałem o chusteczkach i to był mój błąd.
Mhm.
Kurwa.
Ostatnie 4,5 minuty.
Dobra, muszę odstawić to mleko, kurwa, poczekać, aż to po prostu minie, ale ból to jest okropny. Jak po paprykach. Ale brzuch uratowałem.
Zjedzone.
Gratuluję.
Dzięki. O. Żyletki na języku, masakra.
No, okropne.
Dobra. 5 minut. Chusteczek nie masz?
No właściwie nie mam pod ręką, kurwa.
O.
Tyle przygotowań, a o chusteczkę zapomniałem.
Nie no, nie chcę być bulwersyjny, bo mógłby...
W koszulkę wytrzeć.
Kurwa.
O kurwa.
Na języku już chyba dosyć się uspokoiło. No w nosie to jest dramat.
No. Masz dobrze, już przepiłaś.
No. U mnie już faza uspokajania się zaczyna. Ale jest tragedia.
O.
Kurwa.
Też się ślina generuje. Ale nosem w koszulkę wytarł, nie?
Jak ty już będziesz miał wszystko załatwione, to ja ci podam chusteczki.
Jebać bieda. O.
Smary mi płyną. Na mordy.
Wodę wytarłem.
Na początku niepozorne. Naprawdę niepozorne na początku. Ale to
No.
przerosło w pewnym momencie nawet jedzenie surowych papryk. Kurwa, niepotrzebnie popijam. Już się wydaje, że jest okej. Że można żołądek ratować dalej. Dalej język zaczyna boleć. Muszę w ogóle dłuższy czas odstawić mleko teraz.
Mniej niż 2,5 minuty.
No.
No, są mocne.
Kurwa, one palą nadal na tym języku, no kurwa. To jest jakiś dramat. Tak jak na CHP nie daliśmy rady na te orzeszki, to no tutaj jest tak samo. To tak.
Myślę, że jest gorzej.
Tylko te są chyba z początku bardziej niepozorne. Jezu.
No.
Już czas tam, okej, czy...
Co to jeszcze? Półtorej minuty.
Aha, dobra. No coś mi się pomyliło wcześniej, źle usłyszałem. Czas mi źle leci. Nie wiem, czy to widać w kadrze teraz, jak smary lecą, ale... Spuszczam je do miski. To jest tragedia.
No jest grubo.
To jest dramat. No naprawdę ładne rzeczy wybraliśmy na wspólne nagrywanie.
No, minuta. O.
O Boże.
A, to jest po 5 minutach trochę lżej. Niecałych.
Kurde, szkoda, że mi się nie udało do tego.
A, powiem ci, nie robisz radę. Za dużo.
Ciągnąłem tyle, ile się dało, naprawdę.
Ja czekam na ostatnią sekundę. Mleko popijam.
Aha.
No, ale nie próbuję przeczekiwać dłużej.
No.
Nie dziwię się, że Roger zjadł dwie i odpuścił.
A ile miał w domyśle?
4.
Aha.
To go trochę pogrzało. Dobra, 5 minut. 8 sekund. Mleczko.
Nie no, mam zatkane uszy. Ale mnie pali język.
No ale wiesz, ty już pijesz mleko dużo wcześniej.
No. To wiadomo, no.
Ja się teraz ratuję, to mleko to dopiero wchodzi.
Także mamy już tutaj lody, jak widzicie, pingwin już się dobrał. Ja zobaczę, czy to jest dobry pomysł w moim wypadku. Już dawno lodów do ostrości nie jadłem. Bardzo duży bałagan tu się teraz chyba zrobi. Więc sorki. No nie, wzmacnia mi trochę, więc ja chyba sobie podaruję.
No wzmacnia, ale też pomaga, nie?
No na brzuch może pomoże jeszcze.
Znaczy to na gardło, żeby przytrzymał.
Myślisz, to jest połowa u mnie, co zostało?
No gdzieś około. To jest challenge, a nie jakiś gówno one chips. Nie? To są prawdziwe challenge.
No to jest jak najbardziej, najprawdziwsze. Ja mogę też...
Tak, to są najcięższe challenge. Wraca cały czas ta ostrość, bo jak nie będziesz jadł lodu, to są żyletki.
U mnie troszeczkę też wraca, no ale no ja nie zjadłem całości.
No ale bez loda, chłopie, to cały czas wraca i to się... Dla mnie to ten challenge prawie, że jem loda, to on trwa. No ja mam takie, bardziej tak język mi ściska niż normalnie. Żyletka taka, wiesz, taka chamska. Jak ja mam żyletki, takie normalne, jeszcze wiesz, żyletki.
No.
To nie jest wtedy przyjemne, wiesz, łatwe. To są żyletki, a tu mi ściska tak język, że mi go, wiesz, dociska na środku tak, no tak mi docina ten język, że masakra. Ja ukojenie tylko czuję, jak loda mam w gębie. Zimnego, żeby nie było.
A mi <laughs> nawet wzrasta trochę, jak tylko że ja mleka, no nie?
Ale... Tak.
Mlekiem wcześniej sobie załagodziłem, więcej.
Znaczy masz rację, że <clears throat> kurwa, teraz jeszcze mnie tu przeładuję, że jak przestaję jeść loda, to wtedy się wzmacnia. Tak.
Ostatnia łyżeczka i już mi wystarczy na ten moment.
No ale ja czuję cały czas takie odcinki na języku, nie? Chociaż powiem ci, że myślałem, że... Nie, znaczy nie myślałem, że nam pójdzie zajebiście lepiej, a dobrze na żołądku nie wchodzi. Jeszcze mi. A tobie? Tobie wszedł?
Jakbym nie wypił tego mleka wtedy, jak się nie rzuciłem na to mleko, to właśnie ratowałem żołądek, bo już czułem, że się zaczynała kaplica.
A właśnie ja się bardziej teraz bałem o żołądek niż o, wiesz, o resztę, bo takie mam przeczucia, ale...
I właśnie ten żołądek zablokował, kurna. Na mordzie było okropnie, ale może... Nie wiem, no mam żal do siebie, no cholera, no.
Ale nie, znaczy powiem ci, no dzisiaj i tak się męczyłeś i to grubo też. Na wcześniejszym challenge'u. Co ty, ale to bardziej masakruje niż tamto przecież. Tamto to mogłeś jeść jakiś smak, a to już potem tylko żyletki, nic więcej, nic nie było.
Właśnie to jest takie zwodnicze, bo na początku jest luz, dopiero jak się dojdzie do tej połowy, jak dojechałem do tej połowy, dopiero szybko się rozkręciło.
Tak,
Mega mocno. Kurwa, co się brzuch zaczyna napierdalać.
Wiesz, my jedliśmy 2 minuty i nam nic nie było jeszcze.
No.
Dopiero po 2 minutach jedzenia dopiero się załączyło, wiesz.
No.
Zobaczymy, ale nie, mam pocięty język, ja czuję, że to wraca, hopie.
Na mordzie niedobrze jest u mnie, ale... Przepraszam, na mordzie jest już dobrze. Znośnie. Bo się nadal pali. Ale to jest detal, czuję, że na brzuchu się rozkręca niefajnie.
<clears throat> Nie, u mnie tylko... U mnie język pocięty jest i to strasznie, najgorzej mam pocięty język ever.
Tego kepsa z miksem ekstraktów jakoś sobie zrobiłem sam. To zjadłem. Więc ja nie wiem, o co tu chodzi.
Znaczy z czym? Z paprykami czy... A, nie.
Chodzi mi z tym miksem tych tam wielu tam sosów, no.
A to, żeś nawalił tych sosów jak głupi.
No.
Wiem, kojarzę.
No.
Mhm.
Więc kurde, po tym zjedzeniu tego sobie pomyślałem, no cholera, chyba jestem gotów, żeby próbować coś dalej. Jakieś challenge konkretne, ale...
Szczerze mówiąc, mi by się tego miksa nie chciało robić. No, tam, wiesz, ja tak za bardzo nie miksuję wszystkiego naraz.
Kurde, bo tam mnie, no poklepało mnie dosyć, ale kurde, jakoś to wytrzymałem, to nawet znośnie, więc jestem zdziwiony, to jednak chyba jest prawdziwa moc, to są jednak prawdziwe papryki, a nie jakieś sosy, ekstrakty, to naprawdę moc, bo tutaj co mamy, no?
No to jest coś innego, ale... No właśnie.
Miks 7 papryk. No i słuchajcie, to się czuło, jakby się jadł surowe papryki, no.
No to masz co, no. Carolina Reaper, Moruga Scorpion, 7 Pot Primo, 7 Pot
No było, no.
Douglas, Ghost.
Peppers.
To jest to?
And Ghost Peppers.
A, czyli no. Ghost Butiolokia, przyprawy i sól. Coś tam jeszcze było, ale... Kurwa.
Powinniśmy na początku o tym wspomnieć.
Dobra.
Ale to tam mniejsza będzie na końcu. Cieszę się, że to pod tym kątem, że nie jadłem całości. Oczywiście mam żal, bo chciałbym mieć zaliczony challenge.
Kurwa.
Ale jak ja czuję, co mi się na brzuchu zaczyna dziać, czuję, że noc nie przespana przede mną.
Nie wiem, co ja mam, na serio. Język. Do wyrwania, jak to mówił Mike.
Tak.
No centralnie, kuźwa, nie mam innych słów na to.
Ja czuję, że zaraz zemdleję.
Dobra. Najwyżej się napisy pojawią, czy stało się coś gorszego.
No.
Skończymy?
Tak.
Już zamykasz oczy i cię nie ma, a ja po prostu...
Mnie już tak powoli zaczyna nie być, bo mnie tak już ból, że...
Dobra, więc ten challenge jak najbardziej polecamy. Można sobie spróbować. Papież się postara kupić dobry challenge. Łapka dla zasięgu, dla mnie i dla Sanego. Widzimy się następnym razem.
Tak jest. Na razie.
Na razie. See ya.